Tutaj sądu znajdują się dwie płyty.
Tak.
Jedna jest sporządzona przez funkcjonariusza policji rejestrująca naszą.
Mhm.
I chcę powiedzieć, że ta płyta jest zmanipulowana. Ja zobowiązuję się sądowi dostarczyć płytę, na której właśnie pan Borowy, pan Mańko rozwiązują legalną demonstrację.
Mhm. Mhm. Ale to już inny zarzut, panie Słonawski, nie?
Bo tego tu nie ma. Nie, nie, ale chodzi o to, że proszę Wysokiego Sądu.
Jak przebiegała, no znowu się zwraca, znaczy jakby będziemy zmierzać do wyjaśniania przebiegu, nie?
Chodzi o to, że...
No to, no ale no dobrze, dobrze, dobrze.
Tak? No to proszę Wysokiego Sądu, proszę zakończyć postępowanie, oddalić wniosek i...
Znaczy jeszcze nie, bo jeszcze nie mam pełnych informacji, panie Słonawski.
Aha, rozumiem. Dobrze.
Jeszcze jest nam niezbędne te potwierdzenie, czy na pewno
Czyli proszę Wysokiego Sądu, dobrze, w takim razie, dobrze, dobrze.
Wirtualna Polska przekazała, tak?
W takim razie należy zobowiązać przede wszystkim, bo ja bym chciał jeszcze tutaj powiedzieć jedną taką ważką rzecz.
Mhm. Mhm. Tak.
Pan burmistrz zasłania się niepamięcią. Pan burmistrz na bieżąco pisze co innego niż mówi co dziś. Pan
Napiszemy w tym miejscu: obwiniony Andrzej Słonawski oświadcza. Pan burmistrz zasłania się niepamięcią.
burmistrz w piśmie z zeszłego roku ujawnia wszelkie okoliczności
W piśmie z zeszłego roku ujawnia wszelkie okoliczności
otrzymania niby zgłoszenia, no bo ja nie wiem, jak to nazwać, prawda? No bo to
otrzymania niby zgłoszenia. Mhm.
dziś mówi zupełnie, zupełnie co innego. W kontekście rozmów i ustaleń dotyczących legalności bądź też nie między burmistrzem miasta, pełniącym rolę burmistrza miasta pana Dąbrowskiego, a panem Maziukiem, prokuratorem rejonowym,
W kontekście rozmów i ustaleń pomiędzy burmistrzem a panem Maziukiem,
panem Arturem Borowym i panem Jarosławem Mańką, no też byłoby zasadne, bo pan w tej chwili tutaj no, mówi nieprawdę.
przecinek Arturem Borowym i Jarosławem Mańką,
No ktoś mówi nieprawdę. Albo trzech ludzi zeznaje nieprawdę, albo burmistrz kłamie.
należy uznać, że burmistrz mówi nieprawdę.
No. Także no, też już nie chcę sądowi tutaj dodatkowej pracy przysparzać, bo należałoby zabezpieczyć, sięgnąć po bilingi i się dowiedzieć, czy rzeczywiście te konsultacje trwały bardzo długo, żywiołowo, czy one były trzykrotne, dziesięciokrotne, prawda?
Ale myślę, że to dotyczyłoby jakby wywierania wpływu na przebieg zgromadzenia, tak?
Rozumiem sugestię pani przewodniczącej, złożę zawiadomienie o popełnieniu wykroczenia.
Mhm. Dobrze. Nie namawiam, ale tak.
Tak.
Dobrze. Panie Słonawski i panie Kalinowski oczywiście, bo pan Słonawski tutaj jest zawsze taką pierwszoplanową postacią. Zwracam się zawsze jako pierwszego. Ustalimy teraz termin, dobrze? Kolejnej rozprawy, żebyśmy mogli uzyskać informacje w taki sposób, żeby właśnie te informacje dotarły.
Z Wirtualnej Polski. No i tutaj pana burmistrza zobowiązałam w terminie 3 dni o to, żeby administratora wskazał.
Administratora wskazał.
Jeżeli tej informacji nie będzie, to my ponaglimy urząd niezwłocznie faksem. Dzisiaj jest 18 kwietnia.
Moje urodziny, nomen omen. Bez kwiatów, ale za to z uśmiechem.
No to dużo zdrowia, panie Słonawski.
Dziękuję serdecznie, Pani Przewodnicząca.
Bo chyba zdrowie najbardziej, prawda, się przydaje w życiu.
Tak, tak, no, pieniędzy i szczęścia to ja już tam jasne.
Dobrze, czyli tak, 8:45, tak, 9:15. 20 maja, piątek może być? Dobrze. 20 maja, piątek, na 10:00 nie za wcześnie, czy panowie jakby później?
Pani Przewodnicząca, myśmy mieli problem. Wyjechać z Warszawy, wyjechać z Gdańska jest kłopotem. Gdyby to była ta 11, bo to tak jak dziś myśmy też czekaliśmy.
Dobrze. Dobrze, dobrze, nie ma problemu. Na 11:00, dobrze, okej.
Okej.
Jeżeli panu coś potrzeba, jeszcze z akt, proszę bardzo
To znaczy będę chciał protokół z tego.
zwrócić się do sekretariatu.
Dobrze, zejdę.